Bo się źle czuję. Pomyślałam, że zostanę do jutra. Najwyżej ja sobie wezmę inny hotel. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Bem, notícia em primeira mão, vocês perguntam, 2 dias, dois vídeos no mesmo dia? Sim.
To niech sobie zabiera, co chce, no nie wiem. Ja mam wyjebane, niech sobie wszystko zabiera przecież.
Baixou a responsabilidade civil dos seguros também para a Uber. Já tinha baixado para a Bolt, mas como nós vamos fazer só um seguro, tivemos que continuar a fazer 50 milhões para 7 milhões, ok? Isto vai baixar drasticamente.
Mnie boli najbardziej ta ignorancja. To jest straszne, ja nie wiem. Ta ignorancja to jest dla mnie po prostu szok. Taki spokój jego, taki nie wiem, jakby w ogóle, nie wiem, nic nie znaczyłam. Jakbym była po prostu, kurde, okej, okej, była przez chwilę i nie wiem, jak jej nie będzie, to okej. No, taki, nie wiem, tak jak plecak, tak jak ja sobie kupiłam plecak, to tamten plecak już mnie nie obchodzi, nie wiem. Nie wiem, do czego to porównać, szczerze wam powiem, bo to jest, dla mnie to jest kurwa mać chore. Ja nie wiem, kurde, obojętna być i to mnie wkurwia. A że on umie być taki obojętny. Kurwa, to tu. Here?
No.
No. A, okej, sorry. O Jezus Maria. To, że on umie być taki obojętny.
10 minutes, okay?
A, 10 minutes. O, sorry, okej, takie. Jezu, ja myślałam, że już jesteśmy. Się przestraszyłam. Że ja siedzę i gadam, a ten. O Jezus Maria. On cię nie kocha. No i pierwsze primo właśnie, po pierwsze primo. <laughs> XD, to dopiero teraz, nie wiem, jakoś jeszcze to do mnie nie dochodzi. Jakoś tak to nie wiem. Nie rozumiem tego. Nie wiem, o co chodzi. Skąd ta obojętność, skąd taka wyjebka, po prostu nie wiem, spokój taki, to jest. Ja pierdzielę, ty. Spokój, obojętność i tyle. No jeszcze mogłam powiedzieć, że trochę radości w nim jest, kurde, nie mam pojęcia. Ja mam swoje hasło do Instagrama. Instagram jest mój. Już dawno zmieniłam hasło. Zresztą wyjebane, jakby zabrał, to niech sobie zabiera tego Instagrama, jak tak mu zależy na tym Instagramie najbardziej na świecie, a nie na osobie, no to jakby co z tego.
Istnieje, istnieje, on jest sobą, jest streamerem i no i ja bym chciała, żeby sobie streamował i żył sobie normalnie. Wiecie. Ja nie czuję do niego w ogóle gniewu, tylko jest mi przykro, że jest obojętny, no i tyle. Nawet, kurde, szczerze wam powiem, że chciałam się z nim pogodzić już, no kur... Ale jak zobaczyłam, jak po prostu zobaczyłam, że on ma wypierdolone totalnie we wszystko, to ja po prostu mówię, no nie wierzę w to, bo ja myślałam, że będzie w nim chociaż krztyna, kurde, jakiegokolwiek uczucia, chociaż troszeczkę taka, troszeczkę, troszeczkę uczucia myślałam, że w nim będzie, że zobaczę. Ale ja sobie wchodzę do tego live'a, patrzę, on ma, wiesz, wypierdolone, tu blokuje, tu to. Nawet ja go, kurwa, nie zablokowałam na Instagramie, nawet ja. Nawet ja go, kurwa, nie zablokowałam. Bo gdzieś dalej tam czekałam na niego, nie? Czajcie? Nie rozumiem. Ja pierdolę, tak mi się nie chce dzisiaj jechać tym głupim autem, jestem wkurzona. Nie chcę jechać dziś autem, po prostu nie mam siły. Nie mam siły jechać tym głupim autem. Na nic nie mam siły. Jezu. Jutro sobie, nie wiem, wsiądę, nie wiem. Nie wiem, co teraz z tyloma rzeczami. Przecież on ma masę rzeczy, nie wiem. Jak on sobie te rzeczy, jak on sobie w ogóle da radę bez auta z tymi rzeczami, nie wiem. Ja mam swoje konto jedno. On go nie ma. On ma swoją forsę, ja mam swoją. Nie będę blokowała żadnej karty. Nie wiem, wiecie. Czuję, że nie umiem od niego odejść. Bo jak kogoś kocham, to kocham, nie? A nie, że obojętne. Jaki by kurwa nie był.
Poszłam dzisiaj do Sephory, bo chciałam sobie zająć czymś głowę. Ale i tak nie wiem, kurde, już czekałam na niego cały dzień. Cały dzień na niego czekałam. A on cały dzień po prostu obojętny. O Jezu. Ja jadę do hotelu, bo byłam zjeść. I wracam, żeby mu oddać ten plecak czy coś tam. Bo tak sobie zażyczył. Bo ja zabrałam, zapomniałam mu zostawić karty w recepcji, chociaż o tym myślałam. Ale zapomniałam ostatecznie, jak wychodziłam, i skapnęłam się dopiero, jak już byłam w restauracji, że zapomniałam karty zostawić w recepcji. A oni chyba nie wydadzą bez dowodu. Oh, here. Thank you. O.